Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj będziemy sobie robić taki pakiecik w walizeczce. To mniej więcej to będzie tak wyglądać. Tu będzie pakiecik, a tu będziemy mieć miejsce na jakiś wyświetlacz. Nie wiem, czy to akurat nie będzie ten wyświetlacz, może damy inny. Miało być jeszcze wyjście do ładowania laptopa. Zakupiłem taki moduł, ale on się tak strasznie grzeje, że normalnie nie da się go dotknąć. Więc z tego sobie zrezygnujemy. Właściciel przysłał również ogniwa. Ogniwa były w takich koszykach. Jak tu widzimy, są takie wystające elementy. Musimy je troszkę pousuwać. No i od razu lepiej, nic już nie wystaje. To koszyki mamy ogarnięte. Ogniwa, jakie tutaj były, to były SunPower, oznaczone jako I N R osiemnaście sześćset pięćdziesiąt dwa tysiące pięćset. Więc dwa tysiące pięćset pewnie mają nominalnej pod obciążeniem jakieś tam pół ampera, a pod obciążeniem dziesięć amperów wyszło około dwa tysiące trzysta. Więc wszystkie ogniwka są przemierzone. To jeszcze sprawdzimy sobie impedancję i wybierzemy sobie tutaj te ogniwa. Zanim przejdziemy dalej, przerwa na króciuteńką reklamę. PCBWay oferuje giętkie płytki P C B. Możemy sobie wybrać ilość rozwiązań w jednym panelu, ile chcemy mieć warstw, typ płytki, czy, czy taka pojedyncza, czy w, czy w panelu, z czego ma być zrobiona ta płytka, jej grubość. Możemy sobie wybrać kolor solder maski, ogólny kolor, czy mają być konektory, czy nie. O, i możemy sobie nawet wybrać, czy chcemy mieć wykończenie w złocie. Także zapraszam do PCBWay. Ogniw było trochę więcej. Powybierałem te wszystkie, które miały największe pojemności. I teraz tak jak patrzę, to prawie wszystkie mają dwa tysiące czterysta. Tych dwa tysiące trzysta tutaj jest tylko kilka. No to teraz pojedziemy sobie impedancję. trzynaście, trzynaście, tam było dwa, trzynaście, trzy, trzynaście, dwa.
No i zakończyliśmy. No wszystkie mają około trzynastu, czyli jest elegancko. Pakiet to będzie cztery S dwanaście P, czyli mamy czterdzieści osiem ogniw. No i teraz powpisujemy sobie wszystkie wartości pojemności do Pack Buildera, żeby nam ładnie je rozłożył. No i mamy nasze pakieciki i patrzcie na to. Są zrobione na zero. Mamy dwadzieścia dziewięć amperogodzin, dwieście czterdzieści jeden, dwadzieścia dziewięć dwieście czterdzieści jeden, dwadzieścia dziewięć dwieście czterdzieści jeden i dwadzieścia dziewięć dwieście czterdzieści jeden, ale jaja. No to teraz sobie pooznaczam ogniwa. No i mamy wszystkie opisane. No taka żmudna robota, no ale jest. Tu ogniwa możemy sobie łączyć na kilka sposobów. Ja akurat nie wybrałem taki. Czyli to będzie jedna strona, to będzie druga strona. No możemy też na przykład tak. Tutaj po, po, po dwanaście, nie? Później już pójdzie na całość i tak. I tu byśmy mieli na przykład główny plus i tu główny minus. No teraz będziemy mieć tutaj główny plus i główny minus. Ogniwa mamy w koszyczkach i będziemy sobie zgrzewać. No to możemy zgrzewać. Tutaj damy sobie podwójne blachy, bo tędy tutaj sobie będzie prąd płynął. Blacha stalowa zero dwa. To to mamy. To teraz jedziemy sobie tutaj w poprzek. Dobra, to mamy. To teraz, no to sobie zrobię, czyli głównego plusa i minusa zrobię sobie na końcu. A na razie odwróćmy sobie to na drugą stronę. No i jedziemy drugą stronę. Tak to sobie najpierw połapię, żeby mi się to nie rozwalało. Powiedzmy, że tu. No i dobra, drugą stronę mamy gotową.
Pakiecior się ładnie trzyma. O, prawie. No i został nam jeszcze tutaj główny plus i główny minus. I tutaj już od razu musimy myśleć o odczepach, czyli być może je tutaj gdzieś wyprowadzimy. No to jeszcze sobie wymyślę. No i główny plus, główny minus będzie tak wyglądał. Tutaj są wszędzie podwójne blachy, tutaj i tutaj. No tutaj jeszcze połączymy oczywiście. I to pakiecik jako taki już byśmy mieli. I tu mamy tego głównego plusa i minusa. No tak wstępnie sobie przygotowałem B M S a. Tutaj mamy tak jedną warstwę taśmy trzy M, tej szarej, kapton i taśmę dwustronną. I to sobie przykleimy gdzieś tu. No to B M S mamy już podłączony. Tutaj tak to poszło. Tutaj czujniczek temperatury jeszcze sobie gdzieś tam wkleimy. No jeszcze zanim przejdziemy dalej, to zrobimy sobie test pojemności. No i test B M S a, czy wszystko jest w porządku. Napięcie odcięcia siedem woltów, czyli tak i tak ma B M S odłączyć. Tylko tak jest, żeby sobie było. No i obciążamy dwadzieścia amperów. No i mamy wynik trzydzieści amperogodzin. No tutaj różnice wiadomo jakieś tam zawsze będą, bo teraz ogniwa były testowane dziesięć amperów, a teraz poszło na nie jakieś jeden przecinek sześć ampera. No B M S wyłączył przy jakimś tam napięciu, sztuczne obciążenie przy innym, no ale mniej więcej mamy to samo. Ładowanie zrobimy sobie oddzielnie. Tutaj dodałem już wtyczkę od balansera. No to podłączyłem się prawie w te same punkty co tutaj do B M S a. Ale będziemy sobie ładować to oddzielnie ze względu na to, żeby mieć kontrolę nad wszystkimi sekcjami. No to spróbujmy sobie, jak to będzie ładować. Tutaj wyprowadziłem bezpośrednio z plusa i minusa z pominięciem B M S a. Czyli tutaj musimy uważać, nie możemy zrobić tak, że podepniemy sobie najpierw tutaj, bo jakby tu nam się zwarło, to by się to zespawało i w ogóle byłyby fajerwerki i masakra. Czyli to bardzo ważne, trzeba uważać. Najpierw tu wkładamy do ładowarki, a później dopiero łączymy z pakietem. Tu mamy też taki przedłużacz, żeby było łatwiej. No i co? I tutaj jak chcemy, żeby naładowało nam się do cztery przecinek dwa wolta, to musimy ustawić zam-, zamiast, e, mm, nielitowo-jonowe. Że ja się zagubiłem.
Czyli tu mamy takie kurde coś dziwnego. W tej ładowarce to jest też ładowarka powierzona, że my w ogóle nie mamy litowo-jonowych. Mamy tylko lipo. Chyba że to się gdzieś później to jeszcze wybiera. Nie, dajmy sobie na maksa. No bo to zależy, czym zasilamy to, albo nam sześć amperów wyda, albo nie wyda. Tutaj pewnie nie wyda. Yy, tutaj chcemy cztery S. No i tyle możemy zmieniać. Tu nam coś nie pasuje. Tu na wtyczce niby wszystko dobrze. Czego nam wykrywa to jako trzy S? Co jest? No dobra, jak damy Enter, to co się stanie? No teraz wykryło wszystkie cztery. A czego wcześniej pokazywało, że jest tylko trzy? Dziwne to. No ładowarka to oczywiście nie jest iMax B sześć, tylko jakaś podróba. No i nie wiem, tak dziwnie to pokazuje, no ale zobaczymy, czy to naładuje. No i sześć amperów niby idzie. Powiedzmy, że to będzie dosyć długo trwało, a ja tu bym sobie w międzyczasie jeszcze coś robił. Czyli powiedzmy naładujemy sobie do trzy trzy, a później dokończymy ładowanie. Dobra, mamy trzy trzydzieści, na razie będzie. Ty tak sobie tutaj jeszcze grzebię i w opcjach znalazłem Life, Litowo-jonowe, lipo, ale to jak chcemy właśnie cztery przecinek dwa wolta, to i tak musimy zostawić na lipo, bo tutaj litowo-jonowa wyjdzie nam cztery przecinek jeden wolta. Tu zastosujemy sobie taki wyświetlacz. On będzie włączany takim włączniczkiem z podświetleniem. Jakby to dla kogoś nie było oczywiste, no to trzeba to zrobić według takiego schematu. Ten czarny przewód później nie będzie podłączany, ale na razie sobie go wykorzystamy tutaj do demonstracji, bo później sobie to podłączymy według takiego schematu. I tutaj piszę, żeby nie podłączać czarnego. No dobra, i sobie nam tak działa. Włączamy się, światełko się zaświeca i coś tam sobie będzie liczył. Tutaj będzie nam pokazywał, już coś się odpięło, wolty, ampery. No bocznik teraz jest niepodpięty, to coś głupieje. Będzie pokazywał waty, temperaturę, jest jeszcze czujnik temperatury, amperogodziny lub tutaj po przełączeniu watogodziny. I tak, jak tu mamy ten nasz pakiecior, to tak, to tak nie wejdzie nam w tą stronę. Zrobimy sobie w tą stronę. I włącznik, tak żeby tutaj później przy otwieraniu te przewody nam tu za bardzo nie szalały, to włącznik damy sobie tutaj. No. Otwory już mamy. Tu mamy ten nasz bocznik. Kurde, taki trochę duży. Myślę, że jak tutaj odkręcimy, to to spokojnie będzie można używać bez tego plastiku. Tutaj jeszcze dorobiłem jeden otwór. Tutaj będziemy mieć wyjście. Już założyłem sobie oczko. I to będzie przykręcone tutaj. Tu przełączniczek się gotuje. Tylko tak, tego minusa, co żeśmy wcześniej podłączali, to tutaj nam piszą, żeby tego czarnego, cienkiego nie podłączać. Ale jak sobie tu sprawdzimy, to to jest dokładnie ten sam punkt. Więc nie, że jak się go podłączy, to się stanie coś złego, tylko po prostu nie trzeba go podłączać, tak? To trzeba interpretować. Ale dla nas to jest ważne, bo nie będziemy specjalnie ciągnąć tutaj minusa z pakietu, tylko właśnie weźmiemy sobie tego minusa stąd. No i tak by sobie to wyglądało. Tutaj ten przewód idzie nam do głównego plusa, a resztę mamy z tej wiązki, która idzie nam tutaj, tutaj, o dokładnie.
No, mamy następny kroczek. No i teraz już trzeba się podłączać tutaj z zasilaniem z pakietu. To w sumie możemy sobie już pakiecik zaizolować tutaj z góry i z dołu. Będzie nam potrzebny tylko dostęp tutaj i tutaj. To też za dużo tej izolacji tu nie możemy nałożyć, bo tam się to zamyka tak trochę na ścisk. Tutaj metalowe przedmioty trzeba powyciągać. No i pakiecik sobie pakujemy. Tak to będzie wyglądać. No niby wszystko podłączone. Tu jeszcze poizolujemy oczywiście. No tutaj tego bocznika też musimy jakoś zaizolować. No, zobaczmy, czy to w ogóle działa. Tu się nic nie stanie. Nie. Piękności. Posprawdzamy sobie, jak tutaj jeszcze nam to wszystko chodzi. Czy to w ogóle mniej więcej pokazuje to, co ma być. Ale to jeszcze za chwilę. No i pasuje tego bocznika jakoś zaizolować. No nie wiem, zawinie się go chyba taśmą i tyle. Dobra, tam jeszcze wkleiłem czujnik temperatury ten od tego. Na razie tam nie będziemy nic ruszać, to sobie później zrobię. To wystarczy tylko jeszcze przykręcić. No, ale mamy walizeczkę elegancką. Tutaj sobie włączamy. I tada. No ampery już nam jakieś pokazuje, ale tam jest reset i to reset był chyba od tego, żeby właśnie zresetować to zero. Ale to później będziemy tam sprawdzać. Na razie zobaczmy sobie, co będzie się wyświetlało tutaj, jak podłączymy pod sztuczne obciążenie. No tak, tylko najpierw trzeba naładować. Dobra, to naładujemy go najpierw do pełna. Tak jeszcze nie dawało mi spokoju to, że tutaj wykrywa jako trzy S. Podłączyłem swojego iMaxa, oczywiście oryginalnego. No i mamy wykryte cztery i cztery, czyli podłączone wszystko jest dobrze. Wszystko jest, a tam wykrywa jako trzy, nie wiem, o co to chodzi. No ale mniejsza z tym, no. Ładuję, ładuję. Już mamy wieczór. To kurde, długo się to będzie ładować. To już jest całe gorące, tak dosyć poważnie. Więc jak mam zamiar to zostawić na noc, to tutaj obniżymy prąd. No i damy dwa amperki. O! Wykryło teraz cztery, ale jaja. To jest zależność od prądu? A sprawdźmy.
No teraz cztery wykrywa. No, poprawiło się. No mamy już poranek. Dalej jeszcze coś kombinuję. No ale załóżmy, że już mu będzie, bo nie mam czasu. No i zobaczmy, co nam tu pokaże. szesnaście dziewięć, szesnaście osiem. No pięknie. E, pokazuje nam zero przecinek piętnaście ampera. Nie wiem, czy to widzicie. Tam pod spodem jest przycisk reset. Spróbujmy, spróbujmy go wcisnąć. To chyba jest właśnie od tego, żeby zresetować sobie zero. Ale sprawdźmy. No tak, dobra, to jest od tego. No i co? No i podłączmy sobie do sztucznego obciążenia. Zobaczmy, czy ampery mniej więcej tak samo pokazuje, czy napięcie mniej więcej tak samo. Tam są potencjometry do regulacji, może coś będziemy regulować. Na razie sobie zamknijmy. No to jeszcze nie zrobiłem, no ale to za chwilę. No i tutaj nam pokazuje szesnaście osiemdziesiąt dziewięć. Tutaj szesnaście osiem, szesnaście dziewięć przeskakuje, czyli no powiedzmy, że jest bardzo dobrze. No to odpalmy te dwadzieścia amperów. No ile nam pokazuje? dziewiętnaście siedem. No to powiedziałbym, że bardzo dobrze. Teraz mamy szesnaście tutaj trzy, tu szesnaście cztery.
No jest jakaś różnica. Te amperki możemy troszkę ciutkę podciągnąć. Zobaczymy, czy się uda. To może zróbmy to teraz, bo to znowu będzie się ładować cały dzień. E, czyli zatrzymajmy i, i spróbujmy te amperki wyregulować. No i tutaj mamy potencjometr do regulacji natężenia prądu. Czyli to jest ten najbardziej skrajny. W którą stronę kręcić nie wiem. No ale dobra. Coś tam pokręcimy. No jakieś cztery dziesiąte nam brakowało. Teraz cztery dziesiąte jest tak jakby bez podłączenia. To może nam to wystarczy. To zerujemy to jeszcze raz. No, mamy zero. I to odpalamy jeszcze raz. Mamy dziewiętnaście osiem. No to nic, to jeszcze troszkę podkręcimy. Mamy dziewiętnaście dziewięć. No to jak chcemy być strasznie precyzyjni, chociaż nie wiadomo, czy ten wskazuje akurat nie tak super precyzyjnie. No ale innego odniesienia powiedzmy, że nie mamy do prądu. No nie jest, to podkręćmy jeszcze. dwadzieścia przecinek jeden. Dobra, nerwica została uspokojona, jest dwadzieścia. No, dziewiętnaście dziewięć. Dobra, tyle. Jest idealnie. No i zobaczmy, co my tu mamy. Jest dwadzieścia amperów. Trzyma, mamy dwadzieścia cztery przecinek pięć amperogodziny. Tu mamy dwadzieścia cztery przecinek dwadzieścia sześć amperogodziny. Ok. No, mniej więcej trzyma. Jakiejś super dokładności tutaj nie wymagamy. No i tutaj wyświetlacz nam zgasł. Tu nam wyszło trzydzieści amperogodzin. Czyli co, napięcie już było za niskie dla wyświetlacza.
No jeszcze nie zacząłem ładować, tylko podłączyłem do ładowarki. I co my tu mamy? trzydzieści przecinek sześć amperogodzin. No dobra, niech sobie tak będzie. Po prostu B M S musiał się zresetować. Chociaż nie wiem, jak się zresetował, jak jeszcze nie zacząłem ładować. No ale dobra. Nie jest to najistotniejsze. Czyli nam podcinało gdzieś, no pewnie przy dwa i pół wolta, potem ogniwa się podniosły troszkę więcej. Nie wiem, czy tu będziecie coś widzieć, pewnie nie. No w każdym razie tutaj jest dwa dziewięć dwa osiem. I użyjemy sobie szybszej ładowarki. Nie będę czekał cały dzień, żeby to się naładowało. No i co? I będziemy sobie ładować. No napięcie ile? cztery, znaczy prąd cztery ampery. I co? Więcej nie chcę? Tutaj pokazuje, że druga cena ma jeden przecinek dwa milioma, reszta ma około dwa. No nie wiem, czy to możliwe, tak? Czy coś tutaj za dużo tych połączeń i coś mi się wydaje. To chyba widocznie nie chciało jakieś, jak było małe napięcie, to nie chciało tych dwudziestu amperów katować ogniw dwudziestoma amperami. No teraz się rozkręciło i daje. No przekroczono dopuszczalną, czy przekroczono bezpieczną pojemność. Co tu znowu się wyczynia? No znalazłem, czego to się wyłączyło. Mamy safe capacity trzydzieści amperogodzin. To weźmy sobie to, wyłączmy, bo po co? A zróbmy sobie jeszcze taki jeden teścik, bo to ma być ciągnięte niby dwadzieścia, no maksymalnie trzydzieści amper. Tu spróbujmy sobie pociągnąć nawet i czterdzieści amper. Tylko tak, tu bocznik nam wytrzyma pięćdziesiąt amper. No, ogniwa to wytrzymają i ze sto. B M S tam jest niby osiemdziesiąt amper. No, czyli myślę, że tak do czterdziestu możemy sobie spokojnie dojechać. Tylko musi nam napięcie trochę opaść. Gdzieś coś, może to będzie widać. Bo obciążenie mamy na sześćset watów, także tutaj musimy patrzeć, czy nam nie przekroczy. No, trzydzieści siedem i się wyłączyło. Dlaczego się wyłączyło?
I to jeszcze raz. I przy trzydziestu sześciu teraz. No nic, trzydzieści pięć amper ustawmy. Mamy trzydzieści cztery dziewięć. Mamy trzydzieści pięć, czyli jest fajniutko. No ile mamy? dwadzieścia sześć amperogodzin, dwanaście i pół wolta, trzydzieści pięć stopni. No troszkę się zagrzało. No trzydzieści pięć nawet jeden teraz pokazuje. No i B M S odciął, czyli tu się wyłączyło, a tu nam pokazuje trzydzieści amperogodzin dalej.
No i ten port mamy już przykręcony. Tutaj wkręty zabezpieczyłem jeszcze dodatkowo poksipolem, żeby tego nie wyrwać, bo ta ścianka jest dosyć taka cienka. Jak będzie się wkładać, wyciągać, żeby tutaj tego nie pouszkadzać, nie? No to tu mamy. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję, pozdrawiam.